Hallo zusammen, liebe Freunde und moin aus Hamburg. Cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam z Hamburga, drodzy przyjaciele. Heute ist Dienstag, der siebzehnte Mai. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki wam ogromne za obecność na tym kanale. No i zaczynamy z naszymi wiadomościami prasowymi z Niemiec. Der Spiegel zuerst. E U-Außenminister bewilligen fünfhundert Millionen Euro für weitere Waffenlieferungen. Jak pisze Spiegel, ministrowie spraw zagranicznych Unii Europejskiej uzgodnili przekazanie dodatkowych pięciuset milionów euro na broń dla Ukrainy. Putin warnt, Putin ostrzega, der warnt vor Zunahme der Spannungen durch NATO-Beitrittsstreben von Finnland und Schweden. No nawet się rymuje. Putin ostrzega przed e, zwiększeniem napięć pomiędzy Unią Europejską, czy pomiędzy NATO, e, a pomiędzy Rosją. Chodzi tutaj o chęć przystąpienia do tego związku NATO Finlandii i Szwecji. Erdogan blockiert Bündniserweiterung. Tutaj mamy wiadomości z Turcji. Erdogan jest przeciwny rozszerzeniu NATO. No i jak wiadomo, Erdogan w słowach nie przebiera czasami. Jak cytuje go gazeta Bild, już wam tutaj piszę, mówię yy, i wyjaśniam. Delegationen aus beiden Ländern, also aus Schweden und Finnland, sollen sich nicht die Mühe machen, in die Türkei zu reisen, um die türkische Regierung zu überzeugen. Erdogan powiedział, że delegacje Szwecji i Finlandii w ogóle nie mają się wybierać do, do Turcji, bo żeby przekonywać rząd turecki nie ma po co. Słuchajcie, no zobaczymy. E U vertagt Ölembargo gegen Russland. Tutaj sprawa embarga na ropę naftową e, została przełożona na inny termin, tak? E, no i co? Komentarze są takie. Außenminister Kuleba ist erbost. Kuleba lekko się zdenerwował und diplomatischer gibt sich die Bundesaußenministerin Baerbock. Bardziej dyplomatyczna po tych rozmowach była pani minister spraw zagranicznych Baerbock, która rozmawiała z prasą. No problemem są cztery kraje. Tschechien, Slowakei, Bulgarien und vor allem Ungarn stehen auf der Bremse, czyli te cztery kraje cały czas blokują no, wprowadzenie tego embarga. Guti, dann Krisendes Ampelbündnis vom Projekt zum Probefall schreibt, äh, Problemfall. Sorry, Problemfall schreibt der Spiegel. Mamy tutaj też doniesienia o, cały czas o problemach koalicji rządzącej. Spiegel pisze o y, tym, jak to ta koalicja z projektu stała się problematycznym przypadkiem w Niemczech. Politycy są dosyć krytykowani, za jednym wyjątkiem powiedziałbym. Wie Baerbock die Außenpolitik prägt, schreibt die Tagesschau. Die Tagesschau pisze o tym, jak pani Baerbock wpływa teraz na politykę zagraniczną Niemiec. Piszą też o tym, że oczywiście pani Baerbock jest dosyć lubiana w chwili obecnej w Niemczech. No, zobaczymy. Niezbyt lubiany jest kanclerz Scholz, nie? Tutaj wszyscy go Dosyć mocno krytykują. Scholz był w telewizji na przykład, R T L, i tam znowu starał się tłumaczyć swoją politykę. No i w prasie pojawiły się takie artykuły, słuchajcie, Scholz bei R T L, erst Bauer sucht Frau, dann Kanzler sucht Volk. Najpierw była audycja Bauer sucht Frau, nie? Czyli rolnik szuka żony, a później kanclerz szuka swojego ludu. No, nie ma łatwo. Powraca sprawa też wyjazdu Scholza na, na Ukrainę. Kanzler Scholz hat erklärt, er wolle in Kiew konkrete Dinge regeln und nicht nur Fotos machen. Also zuerst reist er nicht dahin. Scholz powiedział, że chce w Kijowie jakieś tam konkretne rzeczy uregulować, zrobić, a nie tylko pojechać, zrobić sobie zdjęcia. Ja tylko przypomnę, że um, dlatego też został Steinmeier wyproszony, ponieważ powiedzieli wtedy y, Ukraińcy, że oni też chcą konkretnych rzeczy, dlatego żądają Scholza, a nie Steinmeiera. Także takie trochę tutaj, wiecie, argumenty trochę wyssane, bym powiedział. No i oczywiście tutaj jeszcze wam puszczę krótki materiał Tagesschau na temat ogólnej sytuacji politycznej, tam kilka zdań na ten temat.
Hören wir, dass die S P D in der Regierung zu blass sei und der Kanzler zu sehr auf den Koalitionsfrieden achte. Auch die Liberalen scheinen nervös. F D P-Chef Lindner kündigt mehr liberale Handschrift bei politischen Projekten und bei deren Kommunikation an. Dass er dabei
Weitere Nachrichten, dalsze wiadomości, słuchajcie, Koniunktur. E U-Kommission senkt Prognose für Wirtschaftswachstum auf zwei Komma sieben Prozent. Komisja Europejska obniżyła prognozę wzrostu gospodarczego na dwa przecinek siedem procent, czyli ta prognoza jest coraz, coraz mniejsza niestety. Und Auftragsbücher in Deutschland voll wie nie. In den Industriebetrieben warten inzwischen Aufträge von über hundert Milliarden Euro darauf, abgearbeitet zu werden. Mamy w przemyśle zlecenia o wartości ponad stu miliardów euro, które czekają na to, aby być zrealizowane. E, że tak powiem kolokwialnie, niestety nie ma ani komu pracować, ani z czego pracować, czyli ani nie ma ludzi niestety do pracy, ani nie ma, czy brakuje materiałów do tego, żeby rzeczywiście te zlecenia, zlecenia wykonać. Weiter. Rekordpreisanstieg im Großhandel. Mamy rekordowy wzrost cen w handlu, w handlu hurtowym. Die Preise sind im April im Schnitt um dreiundzwanzig Komma acht Prozent angehoben worden, also das alles verglichen mit dem Vorjahresmonat. I w kwietniu ceny wzrosły przeciętnie o dwadzieścia trzy przecinek osiem procent, to wszystko w porównaniu z kwietniem roku poprzedniego, czyli blisko jedna czwarta. I te ceny dopiero przełożą się niestety na inflację, na ceny, które my płacimy jako klienci indywidualni. Gut, dann Weizenpreis steigt auf neuen Rekord. Mamy rekordową cenę pszenicy, między innymi dlatego, pamiętacie, Indie zakazały eksportu pszenicy. Znamy sytuację z transportem z Ukrainy i to wszystko wpływa na to, że ta cena jest po prostu windowana. Waldbesitzer in Deutschland fordern Unterstützung in Milliardenhöhe. Es geht um ökologischen Umbau.
Właściciele lasów w Niemczech żądają pomocy rządu. Chodzi tutaj o ekologiczne obsadzanie lasów, chodzi też o przystosowanie lasów do zmieniających się warunków atmosferycznych. Lasy muszą być obsadzane teraz nowymi odmianami roślin, które po prostu są przyzwyczajone do wyższych temperatur i do bardziej suchych pór roku. Gut, dann jetzt gucken wir in Richtung Russland noch. Jeszcze spojrzymy w kierunku Rosji. Renault überlässt Lada-Hersteller AvtoVAZ dem russischen Staat. Renault wycofuje się z, wycofuje się z Rosji i pozostawia producenta Łady, firmę AvtoVAZ, rosyjskiemu państwu, czyli ta, ten producent Łady znowuż należy do, do Rosji. Und auch McDonald's gibt Russlands Geschäft auch i także firma McDonald's wycofuje się całkowicie z Rosji. Gut, ja, und jetzt China noch sehr interessant. Chinas Wirtschaft leidet unter den Kosten der Null-Covid-Strategie. Mamy też wiadomości o tym, że chińska gospodarka cierpi wskutek tej strategii zero COVID, to znaczy przez zamknięcia, przez lockdowny. Widoczne jest to wszystko teraz w gospodarce, która też oczywiście wszelkiego rodzaju prognozy są obniżane. Gut, Diesel und Benziner auf dem Rückzug in Deutschland. Mamy coraz mniej samochodów z napędem diesla i samochodów benzynowych, nowych samochodów rejestrowanych w Niemczech. Also Neuwagenkäufer und so weiter. Der Anteil an allen Neuzulassungen stieg auf dreizehn Komma eins Prozent, czyli wśród wszystkich nowo rejestrowanych samochodów w Niemczech trzynaście przecinek jeden procent to są samochody elektryczne. Dużo, mało, nie wiem, moglibyśmy dyskutować. Wszystko jednak wskazuje na to, że trend elektro jest ja, chyba już nie do zatrzymania. Tankrabatt in Deutschland am ersten Juni und die Presse, vor allem der A D A C, äh, warnt vor Staus an Tankstellen. Będziemy mieli rabat na tankowanie od pierwszego czerwca w Niemczech i tutaj prasa, przede wszystkim A D A C, ostrzegają przed korkami na stacjach benzynowych, czyli nie tankujcie koniecznie, nie, nie jedźcie pierwszego, drugiego, trzeciego czerwca na stacje benzynowe, bo może być tam pełno. Gut, dann Maskenpflicht in Flugzeugen europaweit nicht mehr empfohlen, doch in Deutschland äh, weiterhin ja. Äh, obowiązek noszenia maseczek w samolotach, słuchajcie, w całej Europie już nie jest to zalecane. W Niemczech cały czas jednak maseczki są. E, wszystkich to dotyczy lotów z Niemiec i do Niemiec. Dlaczego moglibyśmy dyskutować? Karl Lauterbach sagte, bei hohen Fallzahlen fehlt der Spielraum, auf Masken im öffentlichen Verkehr zu verzichten. Minister zdrowia jasno powiedział, że przy rosnących cenach, przy rosnących, rosnącej ilości zakażeń i tak dalej, czy dużej ilości zakażeń cały czas no, nie ma jakby marginesu na to, aby zrezygnować z tych maseczek w komunikacji publicznej, także może się okazać, że jeszcze długo będziemy te maseczki w Niemczech nosić.
Und Corona-Krise zwanzig zwanzig Task Force in München ließ sich auf acht Euro neunzig pro Maske ein. Bild pisze o tym, że tutaj podczas kryzysu w dwa tysiące dwudziestym roku, początku tego kryzysu covidowego w Monachium zakupiono maseczki za osiem dziewięćdziesiąt za sztukę. To były te maseczki trochę lepsze, F F P dwa, ale i tak bardzo drogo oczywiście. No i może to jest jakiś powód tego, że po prostu te maseczki są, dużo kasy na nie zostało wydane, także musimy nosić. Tak, czyli nie narzekać, tylko nosić, bo to pieniądze są też wasze, z waszych podatków, także nóście i się cieszcie, że wiecie, na co wydaliście. Und wir gucken in Richtung Polen. A my teraz spojrzymy w kierunku Polski. Ukraine und Polen äh, vereinfachen Zollverfahren für Agrarexporte. Została podpisana umowa celna tutaj między Ukrainą i Polską na eksport produktów rolnych. To ma być też umowa, która umożliwi wywożenie tych wszystkich towarów z Ukrainy przez Polskę też do innych krajów Unii Europejskiej, także opisywane to jest też szeroko w prasie niemieckiej. Polen drängt auf digitale Integration der Ukraine. Dalsze wiadomości mówią też o tym, że Polska tutaj żąda zintegrowania digitalnego, cyfrowego, komunikacyjnego Ukrainy, że nad tym też trzeba pracować. Und dann Finanzen Net äh, beschreibt Verkehrsknotenpunkt Solidarität, Polen baut neuen Großflughafen. E, Finanzen tutaj Net pisze o polskim nowym lotnisku, które ma powstać, o tym, że teraz to lotnisko nabiera całkiem nowego znaczenia w kontekście wojny i może być, czy będzie też na pewno wspierane poprzez, uwaga, em, siły amerykańskie, na przykład siły NATO, oczywiście mówię tutaj o siłach militarnych, e, które widzą duży potencjał w tej lokalizacji dużego lotniska. Und was haben wir noch? Ja, letzte Nachricht, Tagesspiegel, jeszcze Tagesspiegel na koniec. Die Ukraine vergab beim E S C keine Punkte an Polen in Litauen und Litauen. Tagesspiegel pisze o tym, że podczas e, Eurovision Song Contest, nie? Podczas Eurowizji Ukraina nie dała żadnych punktów Polsce i Litwie, co było podobno dyskutowane w Polsce, nie wiem. E, napiszcie, jak to rzeczywiście było. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen Tag. Viele liebe Grüße. Tschüss.